Serdecznie zapraszam do Lotosu na obejrzenie wystawy z piątego pleneru malarskiego Paprotki dwa tysiące dwanaście. Jak sama nazwa wskazuje, po raz piąty organizowaliśmy, czyli ja i mój mąż, Bożena i Adam Ziemiańscy z kawiarni Galerii Lotos i państwo Ewa i Grzegorz Rozwadowscy z, ze stanicy pod Zadzierną w Paprotkach. Wspólnie organizowali, zorganizowaliśmy, bo to już jest przeszłość, kolejny, czyli piąty plener malarski, który trwał od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego września. W tym plenerze wzięło udział ośmiu artystów. Część z nich po raz piąty, po raz czwarty. No i wśród uczestników był debiutant, który pochodzi z Lubawki, młody człowiek, student piątego roku malarstwa na Uniwersytecie Zielonogórskim, Damian Babiarz, któremu ja osobiście wróżę świetlaną przyszłość artystyczną.
Te prace do kiedy będziemy mogli oglądać?
Zapraszam Państwa do końca miesiąca. Prace są, myślę, dość ciekawe, różnorodne. Mamy tutaj ym, pastele, akwarele, ym, prace akrylowe, także są prezentowane różne techniki i myślę, co bardzo ciekawe, można dokonać takiego porównania, co y, zdarza się tylko na wystawach zbiorowych, kiedy możemy mieć możliwość konfrontacji, wrażliwości różnych artystów wypowiadających się w różnych technikach. Także serdecznie zapraszam. Wystawa jest w barwach jesieni, bo i taka pora roku w tej chwili jest. Przypomnę, że poprzednie plenery odbywały się latem i późną wiosną. Także już mamy za sobą trzy, trzy pory roku. Zastanawiamy się, i to chyba będzie najbliższy plener, czy nie zrobić pleneru zimą, ponieważ no, również zima jest przepiękna w naszych okolicach, a głównie w Paprotkach. No z tym, że to już nie będzie tak długi plener, prawda? Myślimy nad jakimś krótszym, dwu-, trzydniowym. Takie, takie mamy najbliższe plany. Jeśli chodzi o Paprotki, no jeszcze dodam, że organizatorami i jedynymi sponsorami to właśnie jesteśmy my. Nie mamy żadnych dotacji, także goście nasi są zadowoleni. Szkoda, że nie mógł pan uczestniczyć w wernisażu, bo padło wiele miłych i ciepłych słów od artystów.